Kochani, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji Nordic Walking na platformie Przyjazne Twoje Miejsce i będziemy, kochani, prowadzili kolejną część rozgrzewki. Tak jak
Przy realizacji rozgrzewki możemy wykorzystać podręczne narzędzia, które znajdują się w każdym z naszych domów, a więc nawet wystarczy kij od szczotki. To proste narzędzie, które bardzo ułatwi nam przeprowadzenie rozgrzewki w ramach Nordic Walking, aby potem iść razem z Nordic Walking nawet na zakupy, na spacer do parku, już z profesjonalnymi kijkami, o których będę opowiadał w kolejnych naszych filmach związanych właśnie z prawidłową techniką Nordic Walking.
Nic innego, kochani, jak proste wygięcia. Tak, ażebyśmy roz-, rozpoczęli rozciąganie naszego kręgosłupa. To jest też bardzo ważny element, ponieważ przy ruchu z Nordic Walking wykorzystujemy, tak jak powiedziałem, dziewięćdziesiąt procent partii naszego ciała. Kolejnym ćwiczeniem jest ćwiczenie rozciągające, e, tutaj mięśnie dolne kręgosłupa, lędźwiowe, a więc nic innego jak wychylenia coraz wyżej, aż do pełnych obrotów. Oczywiście, żeby nie zakręciło się Tobie w głowie, zawsze musimy zrobić odkręcenie ćwiczenia. Tak, ażeby przygotować nasze ciało na trening Nordic Walking. Kolejnym prostym ćwiczeniem z wykorzystaniem dwóch kijków, czy dwóch kijków od Nordic Walking, jest ćwiczenie naszych palcy rąk, ponieważ nawet palce tutaj od, u, u, rę-, u rąk, przy rękach, palce rąk również pracują intensywnie przy Nordic Walking, ponieważ będę Wam pokazywał techniki związane właśnie z prawidłowym prowadzeniem kija w czasie treningu.
Tak jak powiedziałem, rozgrzewka powinna składać się z kilku ćwiczeń, powinna być prowadzona nawet w warunkach domowych, właśnie przy wykorzystaniu prostych narzędzi, jakich są, jakie są kije od szczotki. Kochani, bardzo Was serdecznie zapraszam do udziału w kolejnych naszych spotkaniach na platformie Przyjazne Twoje Miejsce i serdecznie zapraszam do udziału w kolejnych zajęciach.